Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w serii nagrań na temat tego, w jaki sposób stworzyć strategię dla swojej firmy, całościową strategię dla Twojego biznesu. W pierwszym nagraniu rozmawialiśmy o tak zwanym płótnie strategicznym. To jest podstawowe narzędzie, fundamentalne narzędzie, które pomoże Ci się wyramować z Twojej branży, wyramować od Twojej konkurencji, gdzie tam rozmawialiśmy o tym, jak sobie zadać 4 pytania, czyli czego robić mniej, czego robić więcej, co zacząć robić i co przestać robić. Więc o tym rozmawialiśmy w pierwszym wideo, że jasno widać, dostałeś także narzędzie, żeby sporządzić taki wykres dla swojej firmy. Więc zrobiliśmy sobie przykład IKEA oraz przykład tego, w jaki sposób ja to wdrożyłem dla swojej firmy, a w zasadzie dla naszej odnogi edukacyjnej. Więc jeżeli zostawiłeś komentarz pod pierwszym nagraniem, dostałeś także to bonusowe nagranie. Mam nadzieję, że to Ci pomogło, mam nadzieję, że przerobiłeś to w tym narzędziu, które od nas dostałeś. W drugim nagraniu rozmawialiśmy o abonamentach, czyli jak wdrożyć abonamenty, albo przynajmniej część biznesu, który Ty prowadzisz, może warto tam wprowadzić jakąś małą część tego biznesu, może być zmieniona w model abonamentowy. I dzisiaj porozmawiamy o trzeciej bardzo ważnej rzeczy, czyli o tak zwanym Customer Lifetime Value, czyli długoterminowa wartość klienta. I co to w ogóle jest, to ja się będę posługiwał skrótem CLV. Co to w ogóle jest to CLV? A mianowicie jest to suma przychodów, jaką klient wygeneruje dla firmy przez cały okres współpracy z tą firmą. Więc jeżeli prowadzisz zakład wulkanizacyjny i klienci Ci odwiedzają 2 razy do roku, bo przyjeżdżają na zmianę opon i u Ciebie ta cena zmiany opon wynosi 50 zł i przyjeżdżają średnio przez 8-10 lat, czyli masz 50 zł razy 2, no bo przyjeżdżają 2 razy do roku, na wiosną i później przed zimą, tak, w okresie jesienno-zimowym. No i powiedzmy razy 10, trzeba to pomnożyć, czyli mamy 100 zł razy 10, więc długoterminowa wartość klienta u Ciebie to jest 1000 zł, tak? Więc jakby wiesz, ile ten klient Ci przynosi w całym okresie współpracy z firmą, więc to Ci daje różnego rodzaju pola manewru, o których powiem za chwilę. Więc to jest bardzo ważne, żeby przynajmniej, a może masz teraz takie pytanie, Bartek, ale skąd ja mam wiedzieć, jakie jest moje CLV, jak ja dopiero założyłem firmę, więc ja nie wiem, ile ci klienci u mnie wydadzą, no i nie mam pojęcia, ile oni u mnie, jak długo będą ze mną współpracować, tak? Nie mam pojęcia, czy oni będą ze mną rok, 2, 5, 10, nie wiem, czy moja firma nie zbankrutuje, no więc tutaj trzeba zrobić założenia, jak ja bym chciał, żeby było. Czyli chciałbym, żeby mój klient wracał 4 razy do roku, żeby wydawał taką i taką sumę, no i żeby był średnio z nami co najmniej przez 5 lat. Więc możesz zrobić takie założenia. No a później oczywiście w locie to trzeba weryfikować, sprawdzać. Jak już będziesz miał konkretne dane, no to trzeba pracować na twardych liczbach. No ale ja na początku też musiałem zrobić przynajmniej jakieś założenia, co ja bym chciał, jak ja bym chciał, żeby to w ogóle wyglądało. Co Ci da znajomość tego wskaźnika CLV? Na jakie pytania pozwoli Ci to odpowiedzieć? No to w takim razie lecimy. Pierwsze pytanie to dowiesz się, ile możesz wydać na pozyskanie każdego klienta. Bo jeżeli wiesz, że klienci zostawiają u Ciebie może 500 zł przez cały okres CLV, albo może 1000 zł, a może 10 tysięcy, więc jeżeli prowadzisz taki biznes, że klienci długofalowo zostawiają u Ciebie nawet 10 tysięcy złotych, to Ty wiesz, że na pozyskanie takiego klienta jesteś w stanie wydać nawet 500, a może nawet 1000 złotych. Tak naprawdę w rynku telefonii komórkowej to zobacz, jaka tam jest zażarta walka.
między trzema głównymi operatorami i oni są w stanie wydać naprawdę nawet kilkaset złotych na pozyskanie jednego klienta, bo mają policzone właśnie to CLV. I tu przechodzimy do odpowiedzi na to drugie pytanie, które widzisz w tej chwili na ekranie, czyli dlaczego duże firmy wydają dużo na reklamę? Bo mają to policzone. Banki dokładnie wiedzą, jaka będzie, ile ten klient im przyniesie długofalowo. Telefonie komórkowe doskonale to wiedzą. No i inne firmy, tak naprawdę duże biznesy, to jest fundamentalna wręcz działalność biznesowa, operowanie tego typu wskaźnikami, więc to jest ważne. Ale też w małym biznesie, naprawdę warto to od nich wziąć, zaszczepić do małego biznesu. Dzięki temu Ty będziesz wiedział, jaki budżet możesz przeznaczyć. Jeżeli wiesz, że każdy klient zostawia u Ciebie 1000 czy 2000 czy 5000 złotych, to Ty wiesz, ile jesteś w stanie wydać na reklamę na Facebooku, ile jesteś w stanie wydać na reklamę z partnerami, znaczy na współpracę z partnerami, ile jesteś w stanie wydać w reklamie w Google, ile jesteś w stanie wydać, jeżeli masz program partnerski, to jak wysokie możesz dać prowizję swoim partnerom. To wszystko jesteś w stanie sobie policzyć, wiedząc, ile klienci długofalowo zostawią u Ciebie pieniędzy. Dalej kolejne pytanie, to też takie no, ważne pytanie moim zdaniem, czy wszyscy klienci powinni być traktowani jednakowo? Ja wiem, że Ty byś prawdopodobnie chciał, tak jak ja, żeby każdego traktować personalnie, osobiście, żeby każdemu odpowiedzieć na pytanie, ale zauważ, że duże firmy dążą do tego, żeby oczywiście tych klientów, którzy tak naprawdę przynoszą do firmy najmniej, to starają się maksymalnie tych klientów zautomatyzować. Czyli albo dzwonisz i musisz tam się przebić przez 1, 2, 3, 5, 7 i dzwonisz na jakiś telemarketing, tak? I ktoś Ci odpowie, czyli po kolei wybierasz jakieś cyfry, żeby się dobić do jakiegoś telemarketera, albo masz czat online, albo masz na przykład listę najczęściej zadawanych pytań, no i czasami tam jesteś odsyłany, że proszę bardzo, tu jest odpowiedź na Twoje pytanie, więc starają się jak najbardziej to zautomatyzować, a tych klientów, którzy do firmy przynoszą więcej pieniędzy, no to już wtedy dzwonisz, masz osobisty numer, masz jakiegoś tak zwanego konsjerża, tak, czyli albo indywidualną obsługę klienta biznesowego, gdzie Ty już się nie przedzierasz przez, wiesz, ten cały telemarketing, tylko dzwonisz, odbiera już człowiek, tak? Więc jesteś inaczej traktowany. No ale to też wynika z tego, że jesteś więcej dla takiej firmy warty, po prostu. Oczywiście, tak jak mówię, ja nie chciałbym nikogo kategoryzować, że ktoś jest więcej warty, a ktoś mniej, ale musimy patrzeć na takie czyste wskaźniki biznesowe, ok? Chodzi mi tylko o coś takiego. Ok, lecimy dalej. No i teraz zobacz, co to daje? Co Ci daje to, że Ty sobie to policzysz? Czyli tak jak już mówiłem, Ty wiesz, ile możesz wydać na pozyskanie klienta. Wiesz, ile możesz wydać na jego obsługę. Wiesz, do jakiej kwoty możesz zaoferować na przykład prezenty, jeżeli chcesz zrobić prezenty <laughs> klientom biznesowym. Jeżeli chcesz zrobić jakieś podarunki, jeżeli chcesz nawet wysłać kartki, to musisz się wtedy zastanowić, czy wysłać to do wszystkich, czy może tylko do jakiejś części klientów. Może chciałbyś dzwonić, tak, albo zatrudnić kogoś, żeby ktoś zadzwonił, złożył życzenia w Twoim imieniu. To czy może dzwonić do wszystkich, czy może tylko do klientów VIP, czy może tylko do klientów, którzy wydali u nas więcej niż X, tak, czyli jakaś określona suma. Więc jesteś w stanie sobie te rzeczy policzyć na podstawie tego, ile klienci przynoszą ile klienci przynoszą pieniędzy do firmy. Ale też możesz zrobić coś takiego, że jakby znając tą długoterminową wartość klienta, I wiesz, że w tej chwili klient wydaje mało, to nawet jesteś w stanie dać mu takie bonusy, takie prezenty i wyjść do niego z taką obsługą, która przewyższa to, co on na ten dany moment wnosi, ale to zrobi na nim takie wow, takie wrażenie, że on będzie chciał zostawiać więcej. Albo on jako on będzie zostawiał mało, ale on będzie tak zwanym kichaczem, czyli będzie o tobie dobrze pisał na forach, będzie szerował twoje wiadomości, tak naprawdę będzie robił ci marketing. Czyli czasami jest tak, że klient niewiele wnosi zysku, typowo jakby kapitału do twojej firmy, ale on jest tak naprawdę świetnym kichaczem, czyli robi ci marketing. On daje ci lajki, serduszko, udostępnia, komentuje, czyli wszystkie te takie rzeczy, które też są potrzebne, więc warto się nad tym zastanowić, tak? No i dalej. Tu mamy taki punkt też wypisany, wiesz, czy stać Cię na to, żeby na przykład zrobić imprezę dla klientów VIP, bo może chciałbyś zrobić, często marki samochodowe robią coś takiego, że zapraszają klientów, którzy kupują floty, więc jeżeli prowadzisz firmę, która kupuje 20 samochodów, 15, 30, 40, więc takie marki robią później imprezy, tak, bardzo ładne imprezy, gdzie zapraszają jakieś gwiazdy, zapraszają osoby z tych firm, tak, jakichś reprezentantów, no i wtedy nic się nie płaci, no bo takie firmy, tak naprawdę im się to i tak bardzo opłaca. Chcą zadbać o klienta, chcą z nim zbudować lepsze relacje, no ale wiedzą to wszystko dzięki temu i mogą zrobić takie wspaniałe imprezy, takie wspaniałe gale, właśnie dzięki temu, że znają, że mają policzone to CLV. Ok, lecimy dalej. Kolejny bardzo ważny punkt to jeżeli znasz CLV w Twojej firmie, to wiesz, jak poprowadzić sprzedaż, czyli wiesz, jakie Ty możesz zrobić kampanie sprzedażowe, czy sprzedaż ma być ciągła, czy może ma być ograniczona czasowo, czy robić promocje, jakie te promocje, kiedy je robić, do kogo mają być skierowane. Czyli to wszystko wiesz, dlatego ja o tym mówiłem na samym początku, że strategia jest bardzo nudną rzeczą tak naprawdę w firmie. To jest nudne, zrobienie strategii. To nie jest taka sexy rzecz, że o tam podamy Ci super trik na to, jak zwiększyć sprzedaż, ale tak naprawdę bez dobrej strategii, znaczy jak masz strategię, to z tego powinno wychodzić to, jaką Ty możesz robić sprzedaż i jaki Ty możesz robić marketing. To jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś pracuje tylko na tych wskaźnikach, że zrobi super promocję, zrobi wyprzedaż i podniesie mu się sprzedaż, okej, fajnie, ale bez dobrej strategii to Ci się nie utrzyma. Klienci będą się czuli robieni w balonu. Ja to często widzę u na przykład niektórych osób, które również działają na rynku marketingu internetowego czy w branży sprzedażowej, tak? Gdzie ktoś na przykład oferuje jakiś produkt, a za chwilę robi super promocję. No i dostają powiadomienie te same osoby, które przed chwilą kupiły produkt w normalnej cenie, więc czują się nie fair, czują się po prostu, no może nie będę używał niecenzuralnego słowa, ale pewnie wiesz, o co mi chodzi. Czyli właśnie o to chodzi, tak, że Ty wiesz, jak możesz to wszystko poukładać, no i co zrobić, żeby klienci nie czuli się oszukani, tak, że ktoś kupił w normalnej cenie, a za chwilę robimy jakąś promocję, no i mamy tam 40% mniej, tak, na cały asortyment, no i nagle, hej, ja kupiłem wczoraj po normalnej cenie, no i co teraz mam zrobić? Czuję się nie w porządku, tak, więc na takie rzeczy trzeba uważać.
Kolejna bardzo ważna rzecz to jak robić marketing. Czyli właśnie Ty wiesz wtedy, jak robić marketing na Facebooku, czy w ogóle robić, ile możesz wydać, wiesz jak robić reklamę korzystając z Google'a, tak, czy wydać pieniądze na współpracę z partnerami, jak wysoką dać prowizję, czy warto współpracować z influencerami, ile wtedy warto im zapłacić za taką promocję, tak? Czy robić content marketing, czy robić video marketing, czy robić SEO, czyli pozycjonowanie, a może działasz, jesteś w branży lokalnej, no i też możesz zrobić reklamę na Facebooku i reklamę w Google bardzo targetowaną tylko lokalnie, tak, czyli która będzie się wyświetlała na określonym okręgu, ale może warto zrobić ulotki, a może kupony, a może wykupić reklamę w lokalnych mediach. I to wszystko jesteś w stanie, czyli cały marketing tak naprawdę bez dobrej strategii, Ty będziesz robił taki marketing na łapo-capu. A zróbmy to, a zróbmy tamto, będziesz skakał z kwiatka na kwiatek. Ja to widzę w małych firmach, że ktoś słyszy, a róbmy wideo, no i robią wideo, a za chwilę nie robią już tego wideo, już robią coś innego. A nie, bo teraz modny jest Snapchat, nie, teraz róbmy zdjęcia, bo modny jest Instagram, bo coś tam usłyszałem, bo się dowiedziałem. No i to jest tragiczne, tak? Ja się biję w pierś, bo ja kiedyś też tak działałem. Dopóki nie zrobiłem dobrej strategii. Jak zrobiliśmy strategię, to naprawdę pod to, jak zrobiliśmy później kampanie sprzedażowe, no i z tego, jak wynikły całe działania marketingowe, no to wszystko idzie niesamowicie do góry i rozwija się w niesamowitym tempie. Także naprawdę, wierz mi, warto to zrobić właśnie w taki sposób. Ok, teraz przejdźmy do konkretnego przykładu. Pokażę Ci, teraz będzie troszeczkę liczenia, ale mam nadzieję, że, no bo ja wiem, że jak często tak się poda jakieś cyfry, wyliczenia, matematyka, no to już niektórzy, a nie, to nie może być tylko takie wideo inspirujące, że tam dawaj, ciśnij, nie, tam ludzie takie coś lubią, to się najbardziej klika, to jest najbardziej, najczęściej to jest udostępniane najchętniej, a takie twarde rzeczy, przyziemne, matematyczne, ale tak naprawdę, które mają jednocześnie największy wpływ na biznes i operowanie na tym ma największe przełożenie później na to, ile Ty zarabiasz, ile Twoja firma zarabia, jak szybko osiągniesz wolność w swojej firmie, jak szybko i jak dużo możesz przeznaczyć na delegowanie, na budowanie zespołu. To jest tak naprawdę mega istotne, no ale niestety ja wiem, że ludzie lubią to takie proste rzeczy. Wiem, bo sam kiedyś tego typu rzeczy bardzo lubiałem i oglądać, bo to jest takie fajne, że od razu jest motywacja i sam też takie materiały nagrywałem, udostępniałem, bo wiem, że ludzie to lubili, no ale muszę tutaj ponownie uderzyć się w pierś, bo wiem, że tak naprawdę ważniejsza jest właśnie strategia, ok? Ważniejsza jest strategia i od niej wszystko wychodzi. Także zobacz, zrobimy sobie teraz przykład. Wyobraź sobie taką sytuację, że przechodzisz do nowego operatora komórkowego. Nie wiem, czy w tej chwili masz telefon na abonament, czy może masz na kartę, to jest nieistotne. Przechodzisz do nowego operatora i podpisujesz na umowę z telefonem, spodobał Ci się iPhone 6 albo 7, no i podpisujesz umowę z operatorem na 120 zł miesięcznie, tak? No i teraz zobacz, masz umowę za 120 zł miesięcznie, a umowę masz na 24 miesiące, czyli mamy 120 zł razy 24 miesiące, czyli wychodzi nam, że operatorowi Ty wniesiesz, Ty zapłacisz łącznie 2880 zł. Czasami warto pomyśleć, czy nie lepiej wziąć samego abonamentu bez telefonu, a nawet telefon wziąć osobno na raty i czasami wyjdzie Ci to taniej. No ale ludzie nie liczą, nie umią liczyć, nie chce im się, no i właśnie przez to często tracą, tak? Więc warto właśnie takie rzeczy też sobie przeliczyć. No i teraz zobacz.
Później, po tym okresie, przedłużasz umowę, ale już bez telefonu. Tak? Czyli dalej ten telefon się dobrze spisuje, przedłużasz umowę, ale już bez telefonu, no i masz umowę na przykład za 50 zł, no bo ten abonament zszedł na dół. No więc mamy i podpisujesz umowę już tylko na rok, czyli mamy 50 zł na 12 miesięcy, czyli mamy 600 zł. No więc zobacz, łączne CLV, łączne Customer Lifetime Value, mamy 3480 zł, więc taki operator doskonale wie, ile on może wydać na pozyskanie Ciebie, takiego abonenta. A oni tak naprawdę, u nich to jest jeszcze dłuższe, no bo tam ludzie czasami siedzą 4, 5, 6 lat u jednego operatora. Tak to wygląda. Pokażę Ci teraz kolejny przykład. Zrobimy analizę usługi Smart Dom, którą być może widziałeś, bo oni teraz mieli bardzo, bardzo intensywne działania marketingowe. Jak to wygląda? Chciałbym, żebyś na to spojrzał właśnie pod takim kątem biznesowym, bo naprawdę to, co ja Ci pokazuję, czasami ktoś mówi, że a nie, nie będziemy się uczyć na przykładach dużych firm czy innych firm, co jest złe, no bo od kogo mamy się uczyć? Jeżeli będziemy się uczyć tylko na własnych błędach, to nie pójdziemy do przodu. Jeżeli chcemy mieć dużą firmę, to musimy patrzeć na to, co robią duże firmy, jak oni działają, jakie mają strategie, tak? Jeżeli chcesz mieć gigantyczną firmę, która ma milionowe przychody, no to nie osiągniesz takich przychodów, ucząc się tylko na tym, co u Ciebie działa, tylko na własnych błędach. No nie, nie da się. Musisz się uczyć od firm, które mają milionowe przychody. Więc warto podpatrywać, wdrażać pewne rzeczy, analizować to, no i później masz już swoje własne przemyślenia i wnioski, tak? Ale całkowite odcinanie się od tych dużych firm, no moim zdaniem jest błędem. Zatem okej, zobaczmy teraz, co oni robią. Czyli mamy usługę Smart Dom i ona ma tak, telefonię, telewizję, czyli telefonia na abonament albo na kartę, telewizję na abonament, internet plus bank, tak, też zrobili usługę bankową. Dalej mają ubezpieczenia, które obsługuje im Ergo Hestia, mają prąd, AGD też nawet wprowadzili kupno, że możesz sobie kupić pralkę albo lodówkę na raty, <laughs> tak, więc znowu mamy abonament na raty. Dalej mają też monitoring oraz gaz, czyli możesz mieć usługę monitoringu, jeżeli masz dom, to mogą Ci po prostu monitorować dom czy firmę. Więc zobacz, 9 tak naprawdę takich dużych usług, które Ty możesz sobie odpowiednio skomponować, ale wszystkie te usługi płaci się w abonamencie. Czy to telefon, czy to właśnie monitoring, czy ubezpieczenie, czy prąd, czy gaz, wszystko to płaci się w jakichś ratach. I teraz zobacz, co tutaj się dzieje. Bo oczywiście tą ofertę możesz sobie dobierać dowolnie, możesz mieć 3 z 9 albo 5 z 9, tak więc tam możesz sobie to dobierać jak chcesz. Oczywiście dla nich ideałem jest, gdybyś wziął wszystko, cały pakiet. No i wtedy oczywiście masz zniżkę, kosztuje Cię to taniej, no ale oni to mają naprawdę bardzo sensownie policzone. Ale rozważmy teraz taki przykład, że przeprowadzasz się do nowego miejsca i na przykład tam zasięg masz słabszy. No i chcesz zrezygnować z tego telefonu, no bo nie do końca jesteś zadowolony z tego, ludzie do Ciebie nie mogą się dodzwonić, albo Ty nie możesz się dodzwonić, czasami są jakieś spadki zasięgu. Akurat jest jakaś dziura, ok? Akurat takie miejsce, gdzie jest ewidentnie dziura w sygnale. No i teraz zobacz, rezygnujesz z tego, no ale nadal masz telewizję, nadal masz prąd, nadal masz gaz. Powiedzmy, że te usługi przenosisz i nie masz z tym problemu, bo oni po prostu podpisują jakby umowę z tymi dostawcami, którzy już u Ciebie jakby dowożą te dodatkowe produkty. Więc zobacz, jak to jest wszystko strategicznie przemyślane, ile ta firma na tym zarabia. No i naprawdę moim zdaniem jest to świetnie zrobione, że mają tego typu usługi. Więc chciałbym, żebyś patrzył na tego typu przykłady właśnie przez pryzmat taki.
Tak, czyli właśnie takie długoterminowe spojrzenie na tego klienta, że nawet jeżeli on zrezygnuje z jednej usługi, to płaci u nas abonament jeszcze w dwóch i trzech. A może jeżeli tu zrezygnuje, to wykupi abonament jeszcze w czymś innym, tak? I cały czas jednak ten klient będzie do nas, do naszej firmy przywiązany. I trzeba o tym myśleć. Jeżeli masz biznes, to musisz myśleć o tego typu rzeczach, żeby właśnie mieć klienta przywiązanego do swojej firmy. I teraz tak, jak to policzyć? Zobacz, największym błędem to jest coś takiego, ja to też kiedyś zrobiłem, czyli policzyć przychody przez ilość klientów. Czyli mamy przychody, dzielimy przychody powiedzmy roczne czy miesięczne, dzielimy to przez ilość klientów, no i wiemy jaki jest przychód na klienta i możemy sobie to pomnożyć. No nie, tak to nie działa. Tak naprawdę ten wskaźnik niewiele Ci powie, bo klienci robią różne zakupy. No i ja również kiedyś wrzuciłem wszystkich do jednego worka, ale to nie jest dobre. Musisz policzyć tak naprawdę przychody, jakie generuje ten konkretny klient albo konkretne segmenty, możesz wybrać sobie klientów losowo. I teraz tak, sprawdźmy coś takiego. Prowadzisz sklep internetowy z suplementami. No i masz teraz takich klientów. Mamy Pawła i Paweł kupił u Ciebie, w styczniu kupił za 200 zł, w lutym nic nie kupił, w marcu kupił za 50 zł. Czyli mamy tak, 200 zł, 0 i 50, tak? Czyli mamy 250 i trzeba to podzielić na 3, bo mamy go przez 3 miesiące, tak? Czyli mamy 200 plus 50 podzielone na 3, czyli wychodzi nam 83 zł i 33 grosze. Ok, kolejny przykład. To mamy Marię. I teraz tak, Maria w naszym sklepie z suplementami w styczniu kupiła za 100 zł, w lutym za 70, w marcu za 50 i w kwietniu znowu za 50. Czyli mamy 100 plus 70 plus 50 plus 50 podzielony na 4 miesiące, tak? Czyli mamy 270 podzielone na 4, daje nam 67,50, ok? Czyli tak to wygląda. I kolejny przykład mamy Adama. I Adam tak, w styczniu kupił za 50 zł, w lutym za 130 i jeszcze raz zrobił zakupy w lutym za 130, przepraszam, jeszcze raz zrobił zakupy za 80, czyli mamy 50 plus 130 plus 80 podzielony na 2 miesiące, czyli on zrobił 3 razy zakupy, ale w ciągu 2 miesięcy, bo w lutym zrobił zakupy 2 razy. Czyli mamy 260 zł podzielone na 2, no i tu nam wychodzi 130 zł. I to, co w tej chwili liczyliśmy, to jest tak zwana wartość ARPU, wartość ARPU, czyli Average Revenue Per User, czyli ile klient do nas przynosi, znaczy przychody policzone na klienta, na usera tak zwanego, tak? Czyli średnie przychody, które przynosi do nas dany klient. No i teraz możemy sobie policzyć na tej podstawie dopiero roczne CLV, czyli zobacz, mamy Pawła 83 zł 33, mamy Marię 67 zł i 50 groszy, mamy Adama 130 zł, tak? I teraz dzielimy to, czyli mamy Adama, no i dzielimy to teraz jakby w całym tym okresie, w którym oni robili u nas zakupy. Czyli na przykład dzielimy to na 3, 540 zł i 83 grosze podzielone na 3, to nam wychodzi, że oni wydali u nas 180 zł, 27 groszy, tak? I to jest tak naprawdę ten wskaźnik, czyli teraz wiemy, Ile przypada średnio na jedną osobę. No i na tej podstawie jesteś w stanie policzyć roczny CLV, czyli mamy 180, 27 razy 12, to nam daje 2163 zł. I teraz ok, to są oczywiście jakieś założenia, bo Ty nie wiesz, ile oni będą kupować, jak często, o jakiej wysokości, ale musisz robić jakieś założenia. Tak jak mówię, później już będziesz pracował na twardych cyfrach i będziesz się zastanawiał, jak poszczególne wskaźniki można podnieść. No i teraz pomyśl, co się stanie, jak utrzymasz klienta na przykład przez 3 lata albo przez 10 lat, ile jesteś w stanie wydać na reklamę, jak możesz z nim pracować. Oczywiście ja wiem, że te cyfry, które teraz podałem, to są tylko przychody. Ja wiem, że Ty prowadząc taki sklep, te suplementy musiałbyś kupić, że masz do zapłacenia podatki, że masz do zapłacenia obsługę, że masz do zapłacenia wysyłkę, tak? Więc te wszystkie rzeczy oczywiście musisz też policzyć i wziąć pod uwagę. No ale właśnie, Ty nie wiesz, ile jesteś w stanie na pewne rzeczy wydać, na obsługę, tak, czy możesz coś dołożyć, czy możesz dać jakieś rabaty, bonusy, jeżeli nie liczysz takich rzeczy. No i teraz najważniejsza rzecz, co zrobić, żeby utrzymać tego klienta na lata? Co zrobić, żeby utrzymać klienta na 3, 4, 5 lat? Ja mam klientów, którzy kupują u mnie przez 4 lata, przez 5 lat, więc to jest niesamowite, że oni cały czas wracają i mamy te wskaźniki policzone i też dużo robimy pod kątem tego, żeby klienci chcieli u nas wracać, chcieli kupować nowe rzeczy, nowe produkty, żeby chcieli kupować droższe rzeczy, jak na przykład konsultacje indywidualne albo wdrożenia, tak? Które już są bardzo drogie, bo to jest cena no, od kilkudziesięciu tysięcy wzwyż, więc już naprawdę bardzo, bardzo drogie usługi, ale są klienci, którzy się na to decydują. No i także tego typu rzeczy, jak to zrobić, to już pokażę Ci w następnym materiale wideo. Więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zostawisz łapkę w górę, jak napiszesz komentarz, podzielisz się, czy tego typu nagrania Ci się podobają, napisz, jaka jest Twoja sytuacja, czy to, co ja pokazuję, nie jest za trudne, czy to Ci otwiera jakoś oczy, czy fajne są tego typu nagrania, bo no, mnie się wydaje, że tak, że to jest wartościowe, ale chciałbym poznać Twoją opinię, jak Ty to odbierasz. No i oczywiście jest też ważny, ważny komunikat. Jak już wspominałem w poprzednich nagraniach, niebawem ruszą zapisy na kurs na temat budowania strategii, więc jeżeli jesteś tym zainteresowany, no to tak jak też mówiłem, ale przypominam, sprzedaż będzie otwarta tylko przez 10 dni, z racji tego, że to jest pierwsza edycja i prawdopodobnie będzie tylko 50 osób miało dostęp do tego kursu, do tej pierwszej edycji, więc jeżeli chciałbyś dostać powiadomienie o starcie sprzedaży, no to zapisz się na listę priorytetową. Zapisy możesz się zapisać pod tym nagraniem wideo, masz specjalny przycisk, specjalne pole ku temu przeznaczone, więc jeżeli chciałbyś mieć, tak, to jest tak zwana lista early birds, tak ładnie to nazywają Amerykanie, więc jeżeli chciałbyś mieć dostęp do oferty wcześniej, no to zachęcam Cię, zapisz się na tą listę, no i powiadomimy Cię 12 godzin przed oficjalnym startem. I na dzisiaj to tyle, serdecznie Cię pozdrawiam, no i tak jak już mówiłem, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, mam nadzieję, że to nagranie Ci się podobało. No i za kilka dni będzie kolejne nagranie właśnie o tym, jak utrzymać klienta na lata. Trzymaj się, do zobaczenia, hej!